Kochani, zbliża się czas Bożego Narodzenia. I choć przyjęło się, że te święta są radosne i pobrzmiewają szczęściem, to nie dla wszystkich ten czas jest łatwy. Niekiedy zasiadając do wigilijnego stołu, puste miejsce jest dla nas wyzwaniem. Przypomina nam o nieobecnych, o osobach, które odeszły lub za którymi tęsknimy. Niektórzy spędzą te święta samotnie i nie będzie to ich pierwsza samotna wigilia. Bywa i tak, że troski i kłopoty odbierają nam radość tych dni. Dlatego pragnę życzyć Wam, aby w Waszych sercach zagościł pokój. I to taki pokój, który uleczy ból, który odczuwacie. I proszę Was, bądźmy w tych dniach dla siebie bardziej serdeczni, bardziej łagodni, bardziej wyrozumiali. Obdarzmy ludzi wokół nas uważnością i wrażliwością. Bądźmy dla siebie po prostu dobrzy. I mimo wszystko życzę nam wesołych świąt.